Witam Was w makijażu świątecznym, bo jest kokardka. Słuchajcie, dzisiaj będziemy, tak jak w tytule, yy, produkty Bell, które zaraz Wam zaprezentuję. Muszę tylko skończyć tą podstawę, ten podstawowy, tutaj to, co muszę, to ja sobie zakończę. Więc tak, korektor i te sprawy. W tle słychać nagie miecze. Mój syn gra w Minecraft. Nie wiem, ten... Och, ten korektor tak ciekawie pachnie. No właśnie krzyczy. Dobra. I teraz tak. Kolekcja Bell prezentuje się tak. Jest puder, który użyję właśnie, dlatego musiałam sobie tą facjatę troszeczkę ogarnąć. Rozświetlacz, yy, brokat, który porównamy sobie z brokatem z Glam Shopu. Yy, dwie pomadki, tylko że ja wzięłam tę, ponieważ byłam przekonana, że ją będę po prostu używać, więc yy, tego byłam bardzo ciekawa. Zaraz razem sprawdzimy, jak to działa. Yy, kupiłam też kredkę tą yy, do brwi, która mnie również bardzo ciekawi, jak się z nią będzie pracować. Ja już mam na twarzy podkład i korektor. Podkład y, mam z Wibo Forever Better Skin. A y, naprawdę to przed chwilą otworzyłam, także spokojnie. Nie miałam tego jeszcze na swojej facjacie, więc y, razem to wszystko będziemy próbować, razem będziemy na to patrzeć. Obejrzałam chyba dwa filmy. O, patrzcie, jaka gąbeczka z tej strony, gąbeczka z tej strony, taki fajny materiał. Jak zwykle tutaj y, jest zaklejona ta, te dziureczki od pudru. Mm. Ojej! No ale słodko pachnie. Wiecie co, chyba będę używała teraz nowych pędzli, znaczy czystych, ze względu na to, żeby sprawdzić faktycznie, jaką jakość mają te produkty. Boże, jak to pięknie pachnie. Jest dosyć żółty, jest dosyć ciemny. Ciekawe, czy przyciemnia twarz. Fu, ale zakopciłam tutaj.
Hmm. Na pewno daje trochę koloru. Hmm, ciekawe. Jeszcze nie ten, nie zamykam, bo może dołożę jeszcze. Transparentny puder utrwalający. I jest napisane kolor, aczkolwiek jest tylko chyba jeden, jedynka, Winter Cake. No i faktycznie Winter Cake taki ma zapach. Yy, znaczy w sensie yy, taki ma zapach, jaką ma nazwę. Yy, teraz tak, jeżeli mam to, to słuchajcie, kontur może zrobię sobie osobno poza filmikiem, poza Wami, a po prostu, a jeszcze pokażę Wam, co mi pękło. Pękło mi mój ulubiony bronzer sto siedem Natural Tan z Sensique. No nic. Teraz robię sobie kontur, a ten. A wrócimy z rozświetlaczem i z brwiami. Yy, Żeby daleko nie odlecieć, wzięłam sobie bronzer z Bell, ale powiem Wam, jest bardzo ciepły. Latem owszem, ale teraz tak średnio to widzę. Ale to nic. To nic, bo chodziło o to, żeby nie odskoczyć za bardzo tematycznie właśnie od firmy, od marki, którą teraz prezentuję. Znaczy pokazuję Wam, po prostu ja nie jestem specjalistą, także teraz może zrobię sobie brwi, aczkolwiek nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo pierwszy raz w życiu w ogóle mam taki produkt, który w ogóle chyba przeczeszę sobie nowym pędzelkiem, nową szczotką brwi. Okej. W ogóle podejrzewam, że będę musiała znaleźć sobie sposób na to, bo jeżeli pierwszy raz to mam w rękach, to ciężko to widzę. Mhm. Oh Jesus.
Jeszcze nie umiem. Ciężko. Aczkolwiek y, już widzę, o co chodzi. Znaczy, wiecie, wiem, o co chodzi i wy też pewnie wiecie, że to robi pazurki. To po prostu robi taki wzorek. Jakby były włosy narysowane. Widać to tu? Widać to, że są trzy. Jak mocniej nacisnę, to, nie, to się wszystko rozmazuje. Że są trzy takie paseczki. I ciekawa jestem, jak na długo trwałe to jest, bo wiecie, to nie, na pewno na sto procent nie. Ach, dziwne, nie jestem przyzwyczajona do tego efektu. Nie jestem przyzwyczajona, aczkolwiek nie jest złe. Tylko że ja do tego bym z chęcią użyła sobie jeszcze z Miss Sporty żel, bo to na pewno nie utrwali mi brwi. I sobie to przeczeszę troszeczkę. Tutaj mam takiego Breżniewa. No ale nic. Dobra. No pierwszy raz, to musicie zrozumieć, że to jest mój pierwszy raz z tym produktem. Dobrze. Mamy brwi. Jako taki olejek. Ale są. Mm, może najpierw położymy sobie olejek. Mm. Czy o nim coś tu jest? Błyszczyk do ust z efektem lawy. No faktycznie bardzo jest efektowny. Jeżeli tak byśmy, można to powiedzieć. Tylko ciekawe, jak bardzo się będzie sprawdzał. Mm-hmm. Widzicie to? Ten kolor jest jak krople rosy na ustach. Ten czerwony w ogóle się nie wchłania. Nie wiem. Mam nadzieję, że będzie to... O, piaseczek? Mówiłam?
Mm. Dziwnie wygląda. Nie podoba mi się. Odczucie na ustach jest takie mm, pół na pół bym powiedziała. Nie, nie komfortowe, nie fajne. Podejrzewam, że zamysł był, był ok, aczkolwiek nie wiem, czy zastosowanie będzie dobre. Zobaczcie, znik, to mi trochę zostało. W ogóle, no i schodzi. Także to jest jakiś tam tint, co się chyba wgryza w usta. Hmm. Jakoś tak nie widzę tego. Chciałam nawilżyć usta przed pomadką, która mam nadzieję, że jest matowa. Trwa pomadka w płynie, więc mam nadzieję, że będzie matowa. Dobrze, przejdźmy do mm, tego, co mnie najbardziej interesuje ogólnie z całej tej serii, czyli do rozświetlacza. Um, intensywnie błyszczący rozświetlacz do twarzy i ciała. A więc teraz tak, um, gdzieś słyszałam, widziałam, że porównują go do Fenty Beauty, um, tą Diamond Bomb i powiem szczerze, że na pierwszy rzut oka tak, też tak uważam. Teraz tak, tu jest jeden, jedno kółeczko i w środku jest drugie. Ja przejadę palcem dookoła i wygląda to tak. To jest po prostu perła biała, tak myślę. A to, co jest na środku, przejadę drugim, to jest suche. To jest bardzo suchy produkt, który, wysypałam puder, który wygląda tak. I faktycznie wygląda jak Fenty. No biały. No biały to nie jest raczej dla mnie rozświetlacz, raczej bym powiedziała, że to byłby cień perłowy, ale to, co jest w środku, to jest mega piękne. Jest suchy. Ciekawe, jak będzie się go nakładać pędzelkiem. Ciekawe, ciekawe. Nie ciekawe, po prostu sprawdźmy to. Biorę pędzelek, nabieram rozświetlacz i walę na facjatę. Pamiętajmy, że mam e, matowy podkład. Hmm. Wezmę, zrobię kółko dookoła i spróbuję z tej strony z kółkiem. Hmm. Bardziej transferuje się ta biała perła niż rozświetlacz. Szkoda.
Bo chciałabym... A spróbuję zrobić to palcem, słuchajcie. O, słyszycie to? A, suchość skali high level. Okej. No tak, a jeszcze mam suchą skórę, bo od tego mm, podkładu i tak właśnie jest. Ym, spróbuję go jeszcze z innymi y, podkładami y, i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że będzie ok. Uuu, schodzi. Także może to będzie, będzie produkt wow, ale coś tam się mieni. Ciekawe. Ciekawa, ciekawa sprawa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I teraz tak. Yy, był rozswietlacz, był puder, była kredka, która ogólnie nie należy do tego zestawu, także i jedna rzecz, która bardzo kręci wszystkich, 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 Let It Glow Glitter, który ma opis pod spodem. Nie będę sobie go odrywać, bo podejrzewam, że wiem, o co chodzi, że to jest glitter do twarzy i, i ciała. I teraz tak, on ma tu osłonkę. Ulala, jaki, patrzcie, jaki on jest. On jest taki. Nie pachnie w sumie. I słuchajcie, mamy tu, chciałabym powiedzieć Wam, ile mamy tu produktu, więc i tak będę musiała to oderwać. Aha, bo ja się znam. sześć M jest napisane, więc to sześć mililitrów będzie. No, ten glitter do twarzy działa. A tu mamy Glam Shop i jest dwanaście M, czyli dwa razy tyle. Cena, nie pamiętam Glam Shopowa jaka jest. I uwaga, teraz tak. Tak wygląda glitter z Bell. Tak wygląda glitter z Glam Shop, który właśnie mi uciekł jedna kulka. Tu się bryli, tu nie, aczkolwiek nie wiem, jak to będzie wyglądało dalej. Takie bryłko. Mhm. Nie chcę, żeby wyschło. I teraz tak. Czysta dłoń. Tu, dobra. Na tej ręce lecim z tym. Tu, tu, tu.
No w dotyku jest tłuste. Są małe i duże takie te oczka. I to wygląda tak. Zobaczymy, czy zastygnie. Na drugi palec nakładam Glam Shop. Tu są ewidentnie większe oczka. I wygląda to tak. To jest Glam Shop. Tu macie Glam Shop, tu macie Bell. Ojejku, jak to pięknie się mieni ogólnie. Tak to wygląda. Które Wam się bardziej podoba? To jest takie bardziej żółto-zielono jakieś tam, a tu jest bardziej niebiesko-fioletowo. Tu z tej strony. Fajny. Dobra, to robimy makijaż chyba. Hmm. Ja myślę, że może zrobię po prostu osobno makijaż oczu, bo teraz nie będę nic używała z Bell. I po prostu do Was wrócę, jak e, zrobię sobie makijaż oczu i na przykład nakleję sobie może ten brokat? A może po prostu nie. Wiecie, co zrobię? Zrobię coś mega prostego. Zróbmy sobie tak. Słuchajcie, pomysł świetny, rewelka mi się wydaje. Biorę sobie rozświetlacz, żeby ten makijaż był typowo Bell. Jeżeli nie mam cieni, korzystam z rozświetlacza. Ale wiecie co? Paluchem będzie najprościej. Pyk. Taki typowo śnieżny, rozświetlający. O! Palucha mi zeszło. No to tak nie miało być. Nie teraz, not now. Hmm. Troszeczkę wezmę bronzera. Albo nie chcę bronzera, wezmę sobie róż. Ten z Miss Sporty, tak odrobinkę. Rozprowadzę go tu na załamaniu. Słuchajcie, to będzie prosty makijaż w tym momencie.
Jest róż. Ładnie wygląda. Pięknie. Jest róż. I teraz wiecie co? Wiecie, co jest w Bell? Glam Shop się przenosi, a Bell chyba zastyga na to, co wychodzi. Na to, to wychodzi, że Bell zastyga. Wezmę Bell i nałożę sobie tu na powieki. Mam nadzieję, że nie zjada to y, cień spod spodu. Nie, na razie nic się nie dzieje. Co? Też cię kocham. Uuu, szczypie mnie w oko. Mm. Uuu, szczypie mnie w oczy. Szczypie mnie w oczy, ale wytrzymam. Zrobię, dokończę makijaż i, i tyle. No muszę. A, jeszcze usta będą na koniec. No, tusz z Bourjois. Patrzcie, co się stało. Zeszło mi się wszystko w załamaniu. Cały cień. I co? I on tak zastygnie i co? I tak to będzie wyglądać? Hmm, dziwne. I usta. Zostały nam usta. Została pomadka, która jest, jest napisane, że jest trwała. Zobaczymy, na ile będzie trwała ta pomadka. Mm, ale kolor ma piękny. Piękny.
Kolor ma ładny, ciekawy czy zastygnie. No dobra. Chyba powinnam zrobić takie, wiecie, podsumowanie w sumie. To, co mogę powiedzieć, jak... To, co mogę powiedzieć teraz, w tym momencie. Na pewno jestem zadowolona z pudru, bo ładnie mi ładnie twarz wygładził i ładnie wygląda. To na pewno. Tego bym nie, nie będę stosować po prostu na oczy. Co prawda zastyga, zasycha i podejrzewam, że przez tą e, właściwość pieką mnie powieki i podejrzewam, że bardzo szybko to zmyję, e, bo, Bell, bo ten Glam Shop, proszę, on odpada bardzo szybko dosyć. E, zostają, zostają te płatki na skórze, aczkolwiek te większe odpadają. I, ym, i co chciałam powiedzieć, że właśnie piecze mnie cały czas powieka. W załamaniu wesz, wszedł ten rozświetlacz i cień. Tam, gdzie nałożyłam, po prostu czuję dyskomfort na powiekach teraz po tym glitterze. E, rozświetlacz będę próbować. Jest wyjątkowo wybitnie delikatny jak na takie drobinki, jakie ma, ale będę próbowała z innymi mm, podkładami. Więc tak. I cóż jeszcze mogę powiedzieć? No nic nie mogę powiedzieć, bo tak właściwie ja to zmyję, bo mi bardzo pieką powieki i na pewno nie będę tego więcej nakładać na oczy. Na ciało tak, owszem. E, dużej różnicy między nim a Glam Shopem nie ma. Tu jest, przypominam, Bell, tu jest Glam Shop. E, więc jeżeli komuś się ten Glam Shop podoba, to polecam spróbować może tańszą wersję z Bell, póki jest dostępna. Jeżeli spodoba się to, to będzie się podobało tym bardziej Glam Shop. No i tak, o proszę, wszędzie teraz będę miała te drobinki, no okej. Tak wyglądał mój test, mój test, moje pierwsze wrażenie po prostu z Bell. Świąte... Patrzcie, nawet na włosach mam. O rety. Masakra. <laughs> No dobra, to trzymajcie się, buziaki. Pa, pa!